A snajpimy topreka?
A chcesz bana dostać?
Toperka se posnajpimy?
<laughs>
Co? Co? Posnajpmy toperka!
What the fuck?
Wiktor!
Kurwa, skąd z tym Wiktorem?
Wiktor! Wiktor!
Spierdalaj, kurwa.
Posnajpmy toperka!
Nie. Nie chuj.
Wiktor!
Halo, ktoś żyje w tym domku?
Przepraszam. Czekaj, przepraszam. Czy jest ktoś, is anybody in home? Hello? Hello? Ale zajebiste drzwi. Hello, anybody home? I just want to ask, czy ty wiesz, co to jest kurwa bulbozaur?
<laughs> Hej, czy ty wiesz, że ja się w ciebie kocham?
Lodus. Że ja się w tobie kocham. Hej, czy ty wiesz?
Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz?
Tararararara. Rzecz.
Hej, czy ty wiesz?
Hej, czy ty wiesz?
Dalej nie pamiętam. <laughs>
<laughs> Gdy zobaczyłem cię, obsikałem się.
O. <laughs>
Lodus, czy ty wiesz, co to jest bulbozaur?
Nie wiem.
No to masz problem. A widziałeś dziób-dziuba?
Nie, ale może zaśpiewać piosenkę o Dziubdziubie.
Lodus, czy widziałeś dziób-dziuba? Gdzie się podział dziób-dziób? Czy ma dzioba, czy dziuba? Gdzie się podział dziób-dziób? Dobra, chodź posnajpmy toperka. No chodź.
Kurwa, ale ty sam nie wiesz, gdzie on jest.
No chodź, no nie, jak nie wiem, jest kurwa.
<laughs> No to zajebiście, że ma noktowizor, kurwa.
Ma noktowizor, noktowizor.
My co mamy? Chuja w dupie, kurwa.
No nie wiem, ja toperek się bije z zombiakami, a dwóch jego lizadupów mu pomaga.
A gdzie się bija?
Są na helce.
A gdzie jest helka?
A gdzie? To nie wiem.
<laughs> Nie, no ja zaraz włączę tego streama, bo... Zapewne ja wejdę i będę wiedzieć, kurwa.
No to wejdź i wiedz, kurwa, ja nie mam tyle godzin co ty.
Ale kurwa, to trzeba nie mieć sklerozy.
No ja może zespół.
O, znowu strzał. Zespół niespokojnych nóg?
No? Ej, czy ty wiesz?
A ty słyszałeś o zespole SKS?
A czy ty słyszałeś, co to jest buldozaur?
Kurwa, już to słyszę trzeci raz od ciebie. Dobra, dałem sobie większą jasność i więcej widzę. Rozumiesz to?
Rozumiesz tą logikę?
Większa jasność, więcej widzisz.
Większa jasność równa się większe widzenie? Co? To tak można?
<laughs> Wytyfy!
Wytyfy? Ej!
Czy ty wiesz, że ona jest ta...
Że ja się w tobie kocham. Daj mi coś do picia. Daj mi coś do picia.
<laughs> Co?
Daj picia. Daj picia. Daj. Ja chcę browar!
Kurwa! Nie wiem. Kurwa, masz. Napij się. <laughs> Ej! Nie rzucaj tego. Sól fizjologiczna.
O tak. Najpierw.
Fizjologicznować cię?
Co?
<laughs>
O!
Nie chcesz być fizjologicznowany?
Filtr. Tu niczego.
A wiedziałeś to, że jak... Patrz. Rozumiesz tą logikę w tej kurwa grze? Idziesz, podchodzisz do drzwi, same się otwiera w drugą stronę, to się otwierają w twoją. Wytyfy. Srać mi się chce jeszcze. Kupę mi się chce.
To sraj.
No nie. Chcę mieć jeszcze czyste gacie.
Nie boję się, gdy ciemno jest.
Z gratisem śpię.
Z chujem w łapie, to pito od tyłu podchodzę.
On mnie za nogę łapie, kiedy chce.
Topka jest Topek ma bazę. Ty.
Gdzie?
<laughs> Powiedzieć ci fun fact?
No.
Tamta baza, co miała to takie XD drzwi. Wiesz czy ja to? To jest baza toperka.
Chuja widać u niego.
Czy ty wiesz, co to jest bulbozaur?
Spierdalaj, kurwa, już z tym, ja pierdolę.
Wiktor! Ty, ej, myślisz, że jak będę śpiewał to Prołekowi pod domem, to mnie zabije?
Nie. Ja myślę, że nawet cię kurwa nagra i cię wrzuci, wiesz?
O, i będę popularny.
Ta.
Suszony.
Kurwa, my to jesteśmy specjalni, wróciliśmy się.
Masz leki? Bo ja chory jestem.
Mam węgiel aktywny.
Kurwa.
Może ci pomoże, masz.
Mamy problem mały.
To potem musimy iść szybko do szpitala.
Mhm.
To teraz tak, szybkie pytania. Albo się cofamy i będzie się zabijać tak długo, aż się nie zrespisz, albo szukamy tabletek i możesz się przy tym wyjebać gdziekolwiek.
No to szukamy tabletek i przy tym się wyjebać.
Skąd ty niby tą chorobę dostałeś?
Nie wiem, ale marzy mi się przed oczami. I zimno mi.
To zamknij okno, kurwa.
Zamknąłem!
Ale zamknij jeszcze raz.
Nie. I przez to, że mi się tak oczy tak pojebane marzą, to mi FPS-y spadają. Gdzieś na małej leśnej łące obciągają sobie dupta dwa zające. Sperma tryska schodzi skórka jak z ogórka. Aż tu nagle przyplątała się wiewiórka, a bzykajcie mi do buzi, będę brała po francusku. Komu rób to delikatnie czuję chuja prawie w mózgu.
Dalej nie wiem, co się wydarzyło. Dalej to ją chyba przebił, kurwa, tym siurem. Medkit. Kurwa, wszystko tylko nie mulciaki, stary, w tym medkicie.
Tam nie ma nic.
O!
Co masz?
Kurwa, kodeina.
To zjedz ją, może ci trochę pomoże.
Dawaj kodeinę, dziwko.
Tylko jedną zeźryj, żeby nie za dużo.
No zjadłem. O, o.
Za nami dosyć blisko.
Chyba znalazłem <laughs> moje lekarstwo.
Kurwa, to tak jest blisko. Czemu ci się marzy ekran?
Ja może spróbujemy ich zajebać.
Masz ryzyko.
No.
To wiesz, co ci jeszcze bardziej powiem? Nie mamy celownika, żeby nawet ich uskubać jakoś.
No ja bym ich spróbował sieknąć.
Ta, patrzymy. To idź tam w tego stronę, zobaczę ten kibelek jeszcze. Jest chłop? W krzaku?
Czekaj. Gdzie? Widzę.
Czekaj, czekaj, bo nie widzi.
Widzę, widzę, widzę.
On tam leży, czy co?
Kurwa.
<laughs> On tam...
Dostał?
Zabiłeś?
Chyba tak.
Sprawdź tylko, co on miał.
Ocalały, nie żyje. Mulciaki. Kurwa, rozjebałem je.
O! Ja pierdolę.
Nie, dlaczego musiało akurat mulciaki?
Jeszcze jeden?
Gdzie?
Do ciebie chyba był.
O! Zabij go! Proszę!
To nie biegaj mi!